Firma Szkółki Dębscy działa już od przeszło 50 lat. Tutaj, w Końskowoli, w sercu polskiego szkółkarstwa, powstają rośliny, które cieszą właścicieli tysięcy ogrodów na całym świecie. Nasze gospodarstwo to ponad 200 hektarów powierzchni. Uprawiamy ponad 2000 odmian roślin ozdobnych. Rocznie produkujemy kilka milionów sztuk drzew, krzewów, bylin, traw, a także roślin szczepionych. Trafiają one na 28 rynków całego świata, w tym także Polski. W naszej firmie zatrudniamy nawet 200 pracowników. Realizujemy sprzedaż hurtową, jak i detaliczną. Posiadamy własne biuro eksportowe. Swoje produkty z dumą prezentujemy na branżowych targach w Europie i Azji. Naszym priorytetem jest zadowolenie klientów. Dlatego każde zamówienie przygotowujemy z najwyższą starannością. Dbamy o jakość sadzonek. Każdego dnia nasz zespół wykonuje zabiegi na tysiącach roślin. Od pierwszego dnia przez cały okres produkcji zapewniamy roślinom najlepsze warunki. Nie tylko prace ogrodnicze i sprzedaż. Magazynowanie i logistyka to ważna część naszej działalności. Czuwamy nad tym, aby każdy nasz produkt dotarł w miejsce przeznaczenia w jak najkrótszym czasie i doskonałej formie. Szkółka to wielki i skomplikowany organizm, ale także mały ekosystem zakorzeniony w lokalnej przyrodzie. Duże przedsiębiorstwo to także wielka odpowiedzialność. Jesteśmy świadomi zmian i nie stoimy w miejscu. Inwestujemy w energię odnawialną, zwiększamy powierzchnię naszych elektrowni słonecznych. Nasz cel? Do 2030 roku pokryć całe zapotrzebowanie na energię elektryczną produkcją ze źródeł odnawialnych. Obecnie fotowoltaika pokrywa prawie 50% naszych potrzeb. Stawiamy na zrównoważony rozwój i gospodarkę w obiegu zamkniętym. Naszą siłą jest ponad pół wieku doświadczenia w hodowli roślin, ale także nowoczesne podejście do biznesu. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą.